Jak większość z Was wie, niestety nie mogę jeść produktów zawierających gluten, ale to osobna opowieść. Też na co dzień unikam produktów zawierających większe ilości węglowodanów złożonych, więc właściwie nie jadam chleba, pieczywa, nawet bezglutenowego. A kiedy mam ochotę na coś, co właśnie pieczywo będzie chociażby formą przypominało, to albo przygotowuję sobie te krakersy wieloziarniste, które pokazywałam w innym materiale, albo taki pseudochleb niskowęglowodanowy. Naprawdę jest to pseudochleb, tylko formą przypomina bochenek, więc tylko może dlatego można <laughs> go tak określać, a <laughs> tak to zaraz po składnikach zobaczycie, że, że koło pieczywa to nawet nie stało. Tu podstawowe składniki. W misce mamy dwieście pięćdziesiąt gramów jogurtu greckiego, trzy jajka. Jajka z jogurtem za chwilę wymieszam, wystarczy łyżką, nie trzeba mikserem. Potem dodam do, do tej wilgotnej masy, dodam resztę produktów suchych. Tu mamy sto gramów mąki migdałowej i dwie łyżki mąki kokosowej. Wszystkie te składniki postaram się nie zapomnieć Wam napisać pod spodem, pod filmem. Chleb ten też jest, wypiek ten też jest kontrowersyjny z tego powodu, że no, jest dużo dyskusji na temat tego, czy, mole, czy można poddawać obróbce cieplnej orzechy, takie na przykład migdały, czy, czy inne mąki orzechowe i czy to do końca jest dobre i zdrowe. No ja czasami sobie na to pozwalam, ale, ale z tą świadomością, że może niekoniecznie to jest takie korzystne. Będzie też pół łyżeczki soli, około łyżeczki bezglutenowego proszku do pieczenia. Wylądują też w tej masie trzy łyżki zmielonych łupin babki jajowatej, no, którejkolwiek tej babki jajowatej czy babki płesznik, tych, które wchodzą zwykle w skład takich mieszanek jak tak zwany błonnik witalny. Ona odpowiada za związanie tej, tej mokrej masy i zagęszczenie jej. Tu mam jeszcze resztkę, żałosną resztkę w nieco zakurzonym <laughs> słoiku z pestek dyni. To pewnie nawet będzie ledwo niecała łyżka. Dojdą też dwie łyżki pestek słonecznika i trzy łyżki nasion chia. One też do, dodadzą tego, tego śluzu i, i tych składników, które będą ładnie łączyć całość. Więc najpierw wymieszam w misce te, te składniki mokre, później będę po kolei dodawać suche, za każdym razem solidnie mieszając, no tak żeby powstała jak najbardziej jednolita masa. Wymieszałam mokre składniki, dodałam suche. Ważna uwaga na temat kolejności dodawania suchych składników. Najpierw dodajemy mąkę kokosową i migdałową, sól i proszek do pieczenia, a dopiero następnie te ziarna, które powodują wytwarzanie się, zagęszczanie masy, czyli nasiona chia i zmieloną łupinę babki jajowatej.
I teraz, kiedy już wszystko wymieszałam dokładnie i przełożyłam do foremki keksówki wyłożonej papierem do pieczenia, to dopiero teraz włączam piekarnik, żeby się nagrzał do temperatury stu siedemdziesięciu stopni i do, teraz czas rozgrzewania piekarnika służy również temu, żeby ta, ta masa lepiej związała i, i żeby się właśnie te wszystkie tam <laughs> śluzy, czy jak to nazwać, z babki i z nasion chia wytworzyły. Także, że masa jeszcze le-, lepiej zwiąże, lepiej zgęst-, zgęstnieje. Taki rodzaj pseudopieczywa jest też w miarę przyjazny dla osób na diecie ketogenicznej. Ja sama wprawdzie diety ketogenicznej jako takiej nie stosuję, ale często sięgam do przepisów polecanych przez, czy proponowanych przez osoby stosujące taką dietę, bo bardzo często są to przepisy również przyjazne dla mnie, właśnie zawierające niewielką ilość węglowodanów i przez to, przez to mi odpowiadają. No ale o, o mojej, mojej diecie, o tym, dlaczego jem mało węglowodanów i dlaczego niekoniecznie stara, nie, nie, nie mówię o sobie, że jestem w ketozie, czy że dążę do tego, to jeśli będzie Was to ciekawiło, to i tak czy owak oczywiście porozmawiamy przy innej okazji, bo wydaje mi się, że jest to też temat dla wielu osób interesujący. No więc jak piekarnik się zagrzeje, rozgrzeje, to pewnie za jakieś dwadzieścia minut wtedy wstawię, wstawię mm, mm, foremkę na, do pieczenia na czterdzieści pięć, około czterdziestu pięciu minut. W razie czego można zawsze pod koniec pieczenia y, sprawdzić, czy takim patyczkiem zwykłym drewnianym, czy tam zapałką, czy wykałaczką, czy w środku nasz pseudochleb już jest upieczony. Tam czasem zdarza mi się przedłużyć o około pięć, pięć minut do pięćdziesięciu, czyli zamiast czterdziestu pięciu piekę przez około pięćdziesiąt minut, żeby był taki bardziej zrumieniony i, i lepiej wysuszony, ale to zależy też od osobistego uznania, od upodobań. Po niecałych pięćdziesięciu minutach wyjęłam ten pseudochlebek z piekarnika. Widzicie, ładnie się przyrumienił. I jak troszkę przestygnie, to wtedy razem z tym papierem wyjmę go z foremki i już będę go studzić na kratce, żeby miał, żeby był lepszy przepływ powietrza. Nie ściągam papieru od razu, dopiero po, po przestygnięciu. I ten pseudochleb ostatecznie wygląda tak. Kromeczka, gdyby się nie wiedziało, że <laughs> to nie jest prawdziwe pieczywo, no to można by się pomylić, bo wygląda no, łudząco podobnie do, do zwykłego chleba zbożowego. Natomiast smak ma dość neutralny, pasuje zarówno do wytrawnych, jak i słodkich smaków. Po kilku dniach, niestety, jeżeli przechowuje się go poza lodówką, to zaczyna zmieniać smak, zaczyna się psuć, a nawet pleśnieć. Więc no, ponieważ w składzie ma i tyle nabiału, i jajka, jest to dość wilgotne wilgotny wypiek, więc zdecydowanie oprócz powiedzmy pierwszego dnia od upieczenia zdecydowanie należy przechowywać go w lodówce. Ja po kilku dniach, kiedy już tak trochę, trochę traci świeżość, po prostu robię z niego tosty na, na patelni rozgrzanej, można też w tosterze i jako tost jest też bardzo smaczny.